Zatrzymaj się na chwilę i zwróć uwagę na to, co teraz pulsuje w twoim wnętrzu. To uczucie, tak subtelne, a jednocześnie tak potężne, jest polem, które kształtuje wszystko, co spotykasz na zewnątrz. Działa jak cichy magnes, przyciągając okoliczności idealnie dopasowane do wibracji, którą podtrzymujesz, często nawet bez świadomości. Zauważ, że rzeczywistość wokół ciebie nie powstaje przypadkiem. Ona jedynie odpowiada na stan emocjonalny, któremu pozwalasz istnieć w sobie. Jeśli pragniesz innego jutra, musisz dzisiaj poczuć to, co wyobrażasz sobie na przyszłość. Właśnie na to Neville Goddard zawsze zwracał uwagę. Najpierw wierzy ciało, a dopiero potem świat podąża za tą wiarą. Każda nowa myśl reorganizuje wewnętrzne połączenia. Każda wzniosła emocja otwiera zupełnie nowe ścieżki. Gdy powtarzasz ten sam wzorzec, umysł zakłada, że nic się nie zmieniło i dlatego twoje życie pozostaje takie samo. Ciało przechowuje dawne wspomnienia, a jeśli budzisz się codziennie z tymi samymi skargami, ono jedynie odtwarza to, co już zna. Każda gęsta emocja, jak strach, wina, gniew czy niepokój, ciągnie cię z powrotem do przeszłości. To tak, jakby jakaś ukryta część twojego wnętrza próbowała wciągnąć cię z powrotem do dawnych wersji siebie. Ale kiedy wybierasz odczuwać przyszłość, zanim ona się pojawi, otwiera się szczelina, a niewidzialne zaczyna porządkować się na twoją korzyść. Weź głęboki oddech i zapytaj siebie szczerze, kim pragnę być właśnie teraz? Pozwól, aby ta odpowiedź rozgościła się w twoim wnętrzu. Chwila, w której czujesz nowe, jest momentem, w którym zaczyna się ono formować. To nie wyobraźnia. To świadome tworzenie. Kiedy rozumiesz, że nigdy nie byłeś zakładnikiem okoliczności, co się w tobie uwalnia. Przestajesz oczekiwać, że zewnętrze rozwiąże to, co tylko wnętrze może przemienić. Większość ludzi żyje uwięziona w powtarzalnym cyklu, gdzie jedna negatywna myśl rodzi ciężką emocję, a ta emocja wzmacnia kolejną myśl, aż człowiek staje się własną dawną historią. W chwili, gdy myślisz szerzej niż czujesz, cykl pęka. Przerywasz program, który działał przez dziesięciolecia, program szepczący, że nie potrafisz, nie zasługujesz albo nie jesteś wystarczający. Kiedy przebijasz tę niewidzialną barierę, ciało zaczyna porzucać stare i uczyć się nowego z zadziwiającą lekkością. To właśnie wtedy pojawiają się synchroniczności, właściwi ludzie zbliżają się do ciebie, a możliwości, wcześniej niewidoczne, zaczynają wychodzić na powierzchnię. Bo gdy zmieniasz się od środka, świat nie ma wyboru, musi to odzwierciedlić. Przestajesz reagować i zaczynasz prowadzić. A wszystko zaczyna się w chwili, gdy decydujesz się poczuć przyszłość, zanim jej dotkniesz. Fizyka kwantowa ujawnia, że każdy element wszechświata istnieje jako możliwość, dopóki ktoś na niego nie spojrzy.
Morze nieskończonych ścieżek spoczywa w ciszy, czekając jedynie, aż twoja emocja wybierze, która z nich stała się rzeczywistością. Kiedy twoje odczuwanie dostrają się do wewnętrznej wizji, ta wizja staje się wydarzeniem. Pole odpowiada na wibrację, którą emitujesz. Dlatego Neville Goddard powtarzał, że uczucie jest mostem między niewidzialnym a materialnym. Twierdził, że myśl tworzy obraz, a emocja ożywia go w tobie. Bez tego połączenia nic nie może się zamanifestować. Dotarliście tutaj, bo coś w każdym z was już wyczuło, że istnieje coś większego niż codzienna rutyna. Przyszliście, bo jesteście gotowi porzucić dawne wersje siebie i wejść w wyższy stan świadomości. Nie proponuję filozofii, przedstawiam mechanikę tego procesu. Żądaj sobie pytanie, dokąd zmierza twoja uwaga, kiedy nie kontrolujesz jej świadomie? To, co zajmuje twoją uwagę, modeluje twoją energię. Wiele osób budzi się i natychmiast łączy z problemami, a te problemy należą do przeszłości. Każde wspomnienie niesie emocje i zanim się zorientują, ciało już wróciło do wczoraj. Kiedy pozwalasz, by środowisko dyktowało, jak myślisz i czujesz, oddajesz przyszłość w ręce przeszłości. Powtarzanie tej samej rutyny, rozmowy z tymi samymi ludźmi, chodzenie w te same miejsca i odtwarzanie tych samych zachowań sprawia, że mózg aktywuje te same ścieżki. Odbudowujesz się po to, aby pozostać taki sam. A kiedy odczuwasz i myślisz tak samo każdego dnia, twoja sygnatura elektromagnetyczna pozostaje nieruchoma. Dla pola kwantowego wysyłasz sygnał: poproszę więcej tej samej rzeczywistości. Ale istnieje kluczowy punkt, którego prawie nikt nie dostrzega. Możesz zmienić wszystko, gdy tylko przekształcisz swój stan wewnętrzny. Myśl jest językiem mózgu. Uczucie jest językiem ciała. Razem określają twoją tożsamość. Aby stworzyć nowe doświadczenie, musisz zmienić tę kombinację i zbudować nowy stan bycia, zdolny emitować inną jakość wibracji. Jak to zrobić? Zaczyna się od odwagi, by stać się świadomym własnych nieuświadomionych myśli. Każda myśl powtarzana bez refleksji wzmacnia program, który błędnie uznajesz za siebie. Gdy obserwujesz swoje wzorce, przestajesz być programem, a stajesz się świadomością, która go widzi. W tej chwili wychodzisz z przeszłości i wchodzisz w teraźniejszość. Kolejny krok to absolutna jasność co do tego, czego pragniesz. Jasna wizja jest wewnętrznym kierunkiem. Musisz zobaczyć swój idealny los z taką wyrazistością, że twoje ciało zacznie odczuwać emocje tej przyszłości już teraz. Nie czekaj na zmianę, aby poczuć radość, wdzięczność czy obfitość. To stary model przyczyny i skutku. Nowa droga polega na tym, by stać się przyczyną. Poczuj najpierw. Wibruj najpierw. Kochaj najpierw. Wcześniejsza wdzięczność jest najpotężniejszym kodem, jaki istnieje. Ona oznajmia polu kwantowemu, to już się stało.